Masakra, nie? Widzicie? No to jest dosłownie no masakra, no ale postaramy się usunąć właśnie decawitem jakimś albo takim produktem. Karoseria musi być chłodna, więc jest chłodna. Zobaczymy, jak to jest. No z tego, co tu widzę, ładnie to rozpuszcza, więc mi się wydaje, że z dużym prawdopodobieństwem jedna puszka starczy nam na, widzicie? Natychmiastowe działanie. Mam nadzieję, że karoserii nie uszkodzi. Więc od razu testujemy, sprawdzamy, jak to działa. Bo najważniejsze, że schodzi, tak? Że to po prostu spływa, rozpuszcza to. I już, zobaczcie, no ale nawet taki lakier fajny by był, ale to wiadomo, że to nie ma się co tu śmiać, bo to się wszędzie wdupiało. Energicznie postaramy się to usunąć. Zobaczcie, jak to wygląda. Masakra. O matko i córko. Chyba będą dwie puszki potrzebne. Widać, jakie to jest zabrudzenie. Też podobne efekty słyszałem, że K2 daje, ale nie wiem. Tutaj fajnie to wszystko odchodzi, więc na spokojnie jeden element zrobię, drugi, trzeci, czwarty, wszystko już. No i tak jak widzicie na załączonym obrazku, jeden element już jest tutaj umyty, drugi, trzeci się tutaj czyści. No i prawie starczy na dokończenie tutaj jeszcze tego nadkola tylniego i tylniego tam zderzaka. Może. Więc około litr tego typu środku potrzeba, jeżeli to takie zabrudzenie jak tu w tym przypadku było, tak? Zobaczmy teraz to, co znalazłem w internecie, że ponoć WD-40, ewentualnie masło jest w stanie rozpuścić nam tutaj smołę, którą mamy na karoserii. Na początek weźmiemy sobie delmę, wetrzemy tutaj. Wiadomo, szkoda masła, ale zobaczymy, jaka reakcja powstanie z tym tu wszystkim. Czy to będzie podobne tak jak tutaj z tamtym tematem, czy nie?
Hop. Teraz damy przereagować temu całemu. No i klasycznie WD. Czy WD też się nadaje do tego? Zobaczymy. <clears throat> Jaką siłę ma WD-40. Masło bardzo wolno, cokolwiek tutaj zaczyna działać. WD-40 oprócz podstawowych swoich takich funkcji, no idealnie WD-40 ściąga, nie? <laughs> Kto by się spodziewał, że WD-40 masz taką moc, oprócz smarowania. No i co tutaj? Likwiduje piski, zabezpiecza powierzchnie metalowe, poluzowuje zardzewiałe. Oj. <clears throat> No i co? WD-40 lepsze niż masło. No niestety masło przegrało. Czy cokolwiek tutaj w ogóle masełko zrobiło? To też, ale to bardzo wolno reaguje masło, czyli ktoś, kto ma dużo czasu, może masełko sobie wziąć, użyć. A jak ktoś ma mało czasu, WD-40 i jechane. Zobaczcie, jaka to jest chemia. No, niestety. Nie taki jest efekt. Ale teraz jeszcze sprawdźmy, jak to w ogóle będzie z usuwaniem tej smoły całej. Z tego, co tu widać, to zobaczcie, jak sobie ładnie masełko się odchodzi sobie z tej karoserii, z tym wszystkim. Ładnie się rozmazuje. Fajna taka ślizga powierzchnia. Taki lubrykancik. Ładnie to schodzi. Nie jest złe. Takie coś zostaje. No i teraz co? Weźmiemy sobie tu szmatkę i ocenimy to wszystko, co tu się tu wydarzyło. Dobrze, to tak. Ładnie nabłyszcza masełko, więc można do detailingu użyć. Ładnie tutaj to wszystko reaguje. Zobaczcie, ile tego syfu. Masakra. Teraz tak, tutaj było WD.
WD, gdyby nie było takie drogie, użyłbym WD na tym. A tutaj jakiś kiedyś ktoś zarysował, nie znaleźli gościa. WD fajnie to wszystko tak samo rozpuszcza. Tylko problem jest z tym, że WD kosztuje kupę pieniążków. Masło kosztuje mniej. Tylko że masła to trzeba by było znacznie, znacznie więcej użyć, aby uzyskać jakikolwiek efekt. Z poprzednim produktem na pewno bardziej takie tłuste. Nie odparowuje nie wiadomo jak szybko. Czyli WD-40 na usuwanie smoły z karoserii, jak najbardziej tak. Też to jest produkt, który jest powszechnie stosowany wszędzie. Zobaczcie, wszystko usuwa i nabłyszcza. Jest super. No, samo mówi za siebie. <clears throat> Dobra, mamy to. A teraz, moi drodzy, ogórki konserwowe. Takie nitro, można powiedzieć, benzyna zwykła, 95. Czy da radę? Daje radę, zobaczcie sobie.
Daję radę, prawda, tato?
Usuwa bardzo ładnie.
Usuwa jak olej.
No, w sumie masz rację, młody człowieku. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i co? Efekt jest całkiem niezły, jak na zastosowanie benzyny 95.
Ja mamy ziarna.
Więc jest spoczko. Jest gitara. No, czyli jakiś tam sposób jest. No i ładnie felgi się domyły za pomocą 95. Więc duży plus. Łapeczka w górę, subskrypcja. No i wszystko do przodu. Jest spoko.